Jesteśmy w budynku P C K. To jest przy ulicy trzeciego Maja dwadzieścia dwa A. Od ponad roku czasu w tym budynku odbywają się zajęcia dla seniorów w ramach Centrum Zainteresowań Ambitnych Seniorów i spotykają się dość liczne grupy, które zainteresowania mają bardzo różne, przenajrozmaitsze. Po to jest zorganizowane są te zajęcia, aby ludzie starsi nie nudzili się w ramach w, w swojej grupie, jakimś domu, samotni, bez celu. Tutaj można się spotkać, można ciekawie spędzić czas, tu można spotkać koleżanki, kolegów, tu można poćwiczyć, tu można dowiedzieć się ciekawych rzeczy od prawnika, tu można do ciekawych rzeczy od dietetyka, tu można usprawnić się gimnastykując się z, z panią Olą Berger, tu można wyjść z kijkami na spacer. Naprawdę pani z rękodzieła czyni cuda i też tutaj bardzo dużo osób jest bardzo mocno zaangażowane w takie cudeńka. Tutaj można realizować swoje pasje, na przykład filatelistyczne. I, i bardzo, bardzo dużo. Tu spotykamy się z prawnikiem i dzisiaj na przykład bardzo ciekawe rzeczy odnośnie zdrowia dowiedzieliśmy się od, właśnie od prawnika i co możemy oczekiwać. Więc to są takie miejsca, gdzie się nie nudzimy, gdzie możemy spędzić miło czas przy kawce, przy herbatce, przy ciasteczku, opowiadając sobie, co my ciekawego przeżywamy. Manualnie usprawniamy się, wykonując różne, a to wianuszki, a to ozdoby na okna, można na choinki, ozdoby choinkowe. Także spotykamy się z dietetykiem, który uczy nas, w jaki sposób przygotować posiłki, koktajle, ciekawe takie diety podaje nam. Spotykamy się z psychologiem, który mówi nam, co mamy robić, aby pokonać jakieś, jakieś obawy, jakieś lęki. Jest bardzo dużo ciekawych spotkań i jeżeli tylko Państwo siedzicie w domu, macie sześćdziesiąt plus i nudzicie się, zastanawiacie się, w co się bawić, zapraszamy. Być może coś dla siebie znajdziecie tu w, w tym budynku, co sprawi Wam przyjemność i oderwie Was od, po prostu od, od tej nudy domowego y, zacisza. Zapraszamy.